Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo za tak pozytywny odbiór mojego filmu ostatniego o buncie dwulatka. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, nie widzieliście, to zapraszam do nadrobienia. Dziękuję też Wam za wszystkie wiadomości, w których pisaliście o tym, że poszerzył troszeczkę Waszą wiedzę, Wasze wyobrażenie właśnie o tym tak zwanym buncie i właśnie na tym mi zależało, bo ja sobie zdaję z tego sprawę, że wiecie, rodzice naprawdę z pewnych rzeczy sobie zdają sprawę, oni wiedzą, ale wiecie, nieraz goni nas czas, stres i tak dalej i po prostu jesteśmy zapętleni w tym i trochę za dużo wymagamy od takich maluchów. Także nadróbcie sobie, jeśli jesteście właśnie zainteresowani taką tematyką. A dzisiaj film, który powstaje właśnie z... Tak naprawdę jest ten pomysł od jednej z Was, mianowicie dzisiaj opowiem Wam o takich droższych gadżetach dla dzieci, które akurat mamy w domu. Jednego z nich nie mamy. Czy warto je kupić, czy warto je mieć, czy warto w nie zainwestować? Dzisiaj Wam o nich trochę opowiem, także zapraszam do oglądania dalej. I pierwszą taką droższą zabawką, takim gadżetem, który mamy w domu, jest to huśtawka dla dzieci z ohbabe. Wszystko postaram się Wam podlinkować na dole, odnaleźć te linki lub też napisać po prostu, o czym tutaj mówię. Kupiłam tą huśtawkę dlatego, że bardzo mi się spodobała po pierwsze wizualnie, poza tym bardzo mi się spodobała jakościowo. Ja bardzo patrzę na jakość, na wykonanie. Wiem, że takie rzeczy też kosztują trochę więcej, ale też to jest pewnego rodzaju inwestycja, bo przyda się przy jednym dziecku, przyda się kiedyś przy drugim dziecku, mało tego, za całkiem fajną cenę można to jeszcze sprzedać, można ją wyprać i tak dalej. A z huśtawkami, wiecie, takimi, no nie wiem, na przykład plastikowymi i tak dalej, sami wiecie, że to są huśtawki na raz, raczej dla jednego dziecka, no nic z tym później nie zrobimy. Także ja bardzo chciałam mieć taką właśnie mega porządną huśtawkę, która przyda się na lata, która będzie mocno, często użytkowana, no po prostu taka nam pasowała. Z tej huśtawki jesteśmy, słuchajcie, bardzo zadowoleni. Jeśli ktokolwiek się nas pyta, jak nam się sprawdza, to naprawdę jest jak dla nas fenomenalna. Ja ją kupiłam chyba jak Lili miała około ośmiu dziewięciu miesięcy. Ona siedziała jak miała siedem miesięcy, więc chwilę później po prostu ją już zamówiłam i też od tego momentu bardzo Lili lubi się do, na, na niej huśtać do teraz. Ona jest bodajże do dwudziestu kilo, więc myślę, że spokojnie będzie miała trzy lata, będzie mogła się huśtać, a nawet chyba dalej. E, jeszcze jej bardzo daleko do dwudziestu kilo. E, jej koleżanki częst-, też często ją użytkują. E, poza tym no jest przepiękna, właśnie jest taka, jaka sobie, jaką sobie wyobrażałam, bo tych huśtawek wersji powstawało bardzo dużo. Gdzieś tam czasem na jakimś placu zabaw, w jakiejś kawiarni ją widzę, natomiast one mają cieńsze te sznury, cieńsze zabezpieczenie, nie mają na przykład takiej podkładki twardej, bo ta huśtawka ma taką twardą podkładkę, ma też pasy, ten misiu taki, który jest z tyłu z takimi uszkami na pleckach, ma też pasy, także mniejsze dziecko można sobie na spokojnie zapiąć i wiecie, E, dziecko po prostu nie leci przód, do przodu, do tyłu, e, co się zdarza przy takich zwykłych huśtawkach, nawet gdzieś tam, wiecie, na mieście, jak te pasy są takie dopiero tutaj, gdzie rączki, nie? E, a one tutaj są przy brzuszku i one są też regulowane. Poza tym sznury są bardzo długie, tam do wyboru też mieliście sznury. My mamy, słuchajcie, długość chyba sufitu cztery, cztery i pół, naprawdę mamy dół bardzo wysoki, chyba nawet wyższy niż tutaj. Tak, chyba cztery i pół, więc bardzo nam też dopasowało, jeśli chodzi właśnie o długość tego sznura. Mój mąż to zamontował i naprawdę trzyma nam się przez obecnie ponad dwa lata rewelacyjnie. Raz ta huśtawka była prana, tak jak po prostu wisi, pan, który akurat prał nas kanapę, po prostu przejechał tą huśtawkę, bo nie da się ukryć, że jednak ten materiał brud zbiera. Ja zawsze się staram, jak Lili tam siedzi, żeby nic nie jadła, miała czyste ręce, no bo wiadomo, ona jest beżowa, ale spokojnie ten materiał da się wyprać i wygląda jak nowa. I my byliśmy tak zadowoleni z jakości tej huśtawki, że mm, chyba Lili na roczek postanowiliśmy też z tej firmy kupić e, tipi, namiot tipi. Też wersji namiotów, słuchajcie, jest bardzo, <laughs> bardzo dużo. E, no ale również jakościowo, wizualnie bardzo nam się spodobał akurat ten tipi, który Lili ma w pokoju. E, to była rzecz, którą Lili do teraz, e, myślę, że no może teraz jeszcze bardzo lubi kuchnię, e, ale generalnie odkąd te tipi dostała, to naprawdę była to jej ulubiona rzecz w jej pokoju. Miała to, takie swoje miejsce, żeby się schować, więc jakie byście tipi nie kupili, uważam, że to jest po prostu fantastyczna rzecz, gdzie, gdzie dziecko może po prostu się schować, może się wyciszyć, uspokoić. Wiem, że niektóre dzieci śpią w takich namiocikach, Lili sobie tam czyta książeczki, w pewnym momencie jak jej tam sprzątam, ona ma tam, wiecie, miliard różnych zabawek, więc sobie coś tam chowa, ma tam poduszki, więc myślę, że jest to super miejsce dla dziecka do zabawy, jeśli tylko macie na to przestrzeń. A jak ten namiocik nam się sprawdza bardzo dobrze. E, jedyne co, to trzeba naprawdę mocno zamontować te sznury dookoła tutaj tego zgięcia tych drewienek u góry, ale wiem, że na Allegro też można kupić jakieś zaciskacze do tego i to jest chyba problem nie tylko tego namiotu, ale w ogóle, że jednak wiecie, dziecko się kręci, wierci, ten namiot się cały czas rusza i może tam się luzować. Natomiast mój mąż to tak mocno zawiązał, że nic takiego się nie dzieje, ale wiem, że może się to dziać i że jest to normalne. Jedyne co mam do zarzucenia <laughs> temu właśnie namiotowi, to słuchajcie, cena. My kupiliśmy, teraz nie pamiętam za ile, postaram się Wam sprawdzić, napisać wszystko w opisie, ale chcieliśmy później kupić taki namiot ym, dziewczynce w naszej rodzinie, ale słuchajcie, on tak podrożał, chyba dwieście złotych poszedł w górę. A co właśnie najgorsze, to jakby ten namiot sam nie jest w komplecie z taką matą, która jest na podłodze. No, wyobrażacie sobie namiot bez takiej podkładki, gdzie dziecko może siedzieć? No nie, a to naprawdę dużo, dużo kosztuje. Teraz nie sądzę, żebyśmy się na ten namiot zdecydowali, bo naprawdę jest bardzo drogi. Na pewno bym się rozejrzała za jakąś inną alternatywą, Przede wszystkim też dlatego, że tej maty nie da się związać z samym namiotem i o ile teraz Lili jest już starsza i ta mata tak często nie podróżuje, no to jednak często ona była, wiecie, wywrócona, przekręcona, rolowała się, zwijała i nagle Lili siedziała na ziemi, więc to mi bardzo jednak przeszkadza. Prana była wielokrotnie, więc jakościowo nie mam tutaj nic do zarzucenia ani namiotowi, ani właśnie tej macie. Natomiast no, cena jest bardzo wysoka i jeszcze... Mm, no właśnie nie da się jej jakoś przywiązać. Oczywiście mogłabym to zrobić sama, no ale wiecie, płacicie jakąś dużą kwotę, a jednak ta, ten spód się rusza, więc jeśli macie ochotę na taki namiot, to myślę, że na ten moment można się rozejrzeć spokojnie już za czymś innym. I jak zaczęła się wiosna, to my zaczęłyśmy podróżować rowerem i Lili miała swój fotelik rowerowy i odkąd gdzieś go tam pokazałam na Instagramie, chyba nawet tutaj, to po prostu miliard, miliard pytań, także tutaj <laughs> będę wszystkich do tego filmu odsyłać. Zdecydowaliśmy się na fotelik um, Go Bike albo Bobike. Również wam wszystko napiszę w opisie, bo na ten moment dokładnie nie pamiętam. Natomiast ten fotelik wyróżnia się tym, że jest to fotelik rowerowy naprzód, czyli dziecko nie siedzi z tyłu, tylko siedzi z przodu i chyba przede wszystkim to zwraca mm, jego uwagę i nie tylko jakby waszą, ale również jak gdzieś z Lili jeździłam, podróżowałam, to wszyscy się patrzą, wszyscy się odwracają. Ja sama nigdy nie widziałam, że ktoś woził dziecko z przodem. Ale zdecydowaliśmy się na to dlatego, że Lili jest dzieckiem bardzo atencyjnym, potrzebuje dużo uwagi, żeby do niej rozmawiać, mówić. Ona, wiecie, nie lubi jeździć, dalej trochę nie lubi, ale już mniej, samochodem i ja się trochę bałam, że jak ją włożę do fotelika z tyłu, to ona nie będzie miała ze mną kontaktu i nie będzie chciała tam jeździć. Więc e, głównie przez to się zdecydowaliśmy na jednak fotelik z przodu, e, bo jakby się bała, jakby się stresowała, jakby chciała, wiecie, porozmawiać, e, być bliżej, złapać moją rączkę, no to jednak jest przede mną. E, I faktycznie na początku tak było i żona była w ogóle totalnie podekscytowana, zakochała się jeżdżeniem właśnie w foteliku. To wiecie, ona się odwracała, coś tam do mnie po swojemu gadała, ja mogłam ją w kask pocałować, czy nawet z boczku ją pogłaskać, czy nawet, wiecie, z kieszeni wyciągnąć jakąś przekąskę i jej podać, co uważam, że z tyłu byłoby trochę bardziej trudne. Rodziców jest hulajnoga Scoot and Ride. Szczerze mówiąc, ja o niej zbyt dużo nie czytałam, zanim tą hulajnogę kupiliśmy. Po prostu słyszałam o niej mnóstwo pozytywnych opinii, widziałam ją u moich koleżanek, że dzieci jeździły na niej mając, wiecie, półtora roku, mają teraz cztery i na niej jeżdżą, więc głównie dlatego się na nią zdecydowaliśmy, bo wiedzieliśmy, że się wielu osobom super sprawdza, że ma fajną jakość i że jest na parę lat, że to nie jest, wiecie, jeździk na pół roku, że nawet do wiosny nie dotrwa jakiś pchacz, tylko naprawdę Lili będzie go dużo, dużo będzie taką hulajnogę użytkować i to naprawdę jest, to okazało się prawdą. Nie wiem, w jakim wieku ona tą hulajnogę dokładnie dostała. Na pewno po roku zaczęliśmy, może rok i dwa miesiące, Tak wiecie, w domu zaczęła sobie jeździć. No i na wiosnę już ruszyła. Teraz słuchajcie, ona tak na tej hulajnodze śmiga, że ja po prostu biegam zdeszana za nią, żeby oczywiście nic się nie stało, wiecie, to jakieś przejścia, ulice i tak dalej. Więc śmiga na niej jak szalona, super jej się sprawdza. Teraz trochę Lili jest już do niej za wysoka i powinna już mieć schowane te krzesełko i właśnie użytkować ją jako hulajnogę, ale ona jeszcze nie chce na ten moment. Może się przekona właśnie wiosną, latem. Na razie się cały czas odpycha i widzę, że ta hulajnoga już jest przymała, bo czasem zahaczał, z dwa razy zahaczyła jej się, wiecie, przednia część stopy i Lili się po prostu przewróciła, bo też bardzo, bardzo szybko śmiga. Ale nic się jej nie stało i bardzo lubię tą hulajnogę, uwielbia wręcz i cieszę się, że jest to taki zakup właśnie na długi czas, bo na pewno te lato przejeździ i myślę, że jeszcze następne, czyli na cztery lata macie zakup z głowy, więc jeśli macie jakiś, nie wiem, roczek, dwa latka, warto taką hulajnogę sobie kupić. Ona też, słuchajcie, nie spada z ceny, więc jeśli ją macie, to naprawdę sprzedacie ją za fajną kwotę, więc myślę, że nie warto jest kupić jakąś inną hulajnogę za, wiecie, no jeśli możecie sobie na to pozwolić. Ale wiecie, sprzedacie może o pięćdziesiąt złotych mniej, a dziecko no tyle lat ją użytkuje, więc ona jakby nie wychodzi z mody, a jest już z mody, z użytkowania, z popularności, z, sprawdza się wielu rodzicom, więc ja Wam też ją naprawdę szczerze polecam. I kolejną rzeczą, którą mamy w domu i która też wiele rodziców zastanawiała i wciąż zastanawia, jest to kitchen helper. O co chodzi, po co to jest, czy warto to kupić i tak dalej. Dla mnie po stokroć tak, jeśli tylko macie możliwość w domu, to oczywiście, że tak. My kitchen helper, czyli taki mały pomocnik kuchenny dla dziecka, kupiliśmy jak Lili miała dziesięć miesięcy. Wtedy już stała całkiem stabilnie, no a że ona była dzieckiem, które po prostu musi wiedzieć, co ja robię w kuchni, musi wszystko widzieć, być zaangażowana, do dzisiaj tak ma, więc miała dziesięć miesięcy, jak ona sobie stała w tym kitchen helperze, ja coś, nie wiem, kroiłam, przekładałam, ona tam sobie, wiecie, patrzyła i była cała szczęśliwa, że ona jest zaangażowana w czynności takie, które robię w kuchni, więc dla nas po prostu ten kitchen helper był, okazał się rewelacyjny. I akurat ten, który mamy, sprawdził się nam równie świetnie. Pewnie dlatego, że jest, słuchajcie, z drewna w całości, nie z jakiejś sklejki i jest bardzo ciężki, co też oznacza, że jeśli Nini, wiecie, w tym wieku dziesięciu miesięcy była trochę jeszcze taka a tu na boczek, a tu na boczek, to nigdy nam nie spadła, nigdy nam nie zleciała, on się nie rusza, nie trzęsie, no naprawdę sprawdzi się super. Teraz wiem, że tego cena, jego cena też jest dużo wyższa, no bo drewno jednak poszło w górę, co nie poszło. Jedyne co, to bałam się trochę, jeśli chodzi o tył, bo tam tylko, wiecie, jest taka rurka, więc jeśli macie maluszka, to możecie sobie ten tył zabezpieczyć. Ja po prostu robiłam tak, że jak Lili stała przy mebl, przy szafkach kuchennych, czyli boki miała zabezpieczone, przód też, to ja stałam z tyłu i po prostu tak nad nią coś robiłam, nie? Że ja byłam jakby e, za nią i, i też mi stamtąd nigdy nie wyleciała. Poza tym bardzo lubiła tam siedzieć, lubiła się bawić, lubiła wchodzić pod niego, przez niego, więc bardzo fajna sprawa. Teraz Lili lubi być na blacie, ale wykorzystujemy też go na przykład do pieczenia pierników, wykorzystywaliśmy i myślę, że póki Lili nie będzie tak blatu całkiem sięgać, a blat będzie potrzebny, a ona uwielbia ze mną gotować, to tak długo będziemy go użytkować. Myślę, że to jest też zakup naprawdę na parę porządnych lat. I ostatnia rzecz, którą mamy w domu, jeszcze Wam o jednej rzeczy powiem, której nie mamy, a która też wiele rodziców zastanawia. Więc pierwszą rzeczą jest jeszcze kuchnia. My akurat kuchni nie mamy jakiejś super drogiej, bo my ją mamy chyba po prostu z Lidla. Ale jaka kuchnia by nie była, kuchnia jest to jakiś tam, wiecie, wydatek, no większy niż misiu, ale zdecydowanie jest to rzecz, którą warto mieć, czy macie chłopaka, czy dziewczynkę, nieważne. Ale jest to fajna zabawka angażująca wiele zmysłów, wiecie, dotyku, wzroku, nawet słuchu i w ogóle angażująca w takie czynności typowo domowe. Lili kocha się bawić kuchnią, też ją dostała chyba jakoś przed roczkiem, miała może jedenaście miesięcy, jakoś chwilę przed roczkiem i od tamtego momentu używa ją cały czas, tylko zmienia jej się, wiecie, tutaj dostanie jakieś filiżanki, jakieś herbatki, jakieś filcowe, do tego dodatki, ale bardzo się lubi bawić kuchnią, ma jakieś tam lody, ciasteczka, więc <laughs> myślę, że to jest rzecz, która naprawdę będzie dla niej na, również już jest i będzie na parę porządnych lat, więc zdecydowanie warto kuchnię mieć. Kuchnię możecie mieć różnych rozmiarów, kolorową, niekolorową, malutką, ale warto gdzieś ją w domu zdecydowanie wcisnąć, żeby dziecko mogło się w ten sposób bawić. I ostatnią rzeczą, którą się często pytacie, jest to, co ja sądzę na temat bujaka Montessori, czy też tej takiej zjeżdżalni Montessori. Montessori to słuchajcie, powiem Wam tak, jest to, uważam, bardzo fajna zabawa. Często zabawka, przedmiot do domu, wyposażenie pokoju. Takie sprzęty często są gdzieś na jakichś zajęciach, wiecie, rehabilitacyjnych, u fizjoterapeutów i tak dalej. Więc jest to fajna, rozwojowa rzecz, która, wiecie, tutaj ćwiczymy bardzo dużo motoryki dużej, sprawności fizycznej, równowagi, też można się wyciszyć, uspokoić, zrelaksować, bo taka huśtawka, tak zwana drabinka może być postawiona jako bujak, tam można mieć poduszkę, można się na tym pobujać, jest tam też zjeżdżalnia, wspinaczka, drabinka, różne części, natomiast wiem, że też wiele, wiele sprzedawców gdzieś tam na Allegro pisze, że to jest właśnie te Montessori całe i tak dalej, ale patrzcie koniecznie na wykonanie, na to, czy po prostu dziecko na przykład jak będzie się bujać, nie wsadzi sobie rączek pod bujaka i po prostu paluszków nie zgniecie, bo o tym też słyszałam, więc warto sprawdzić jakość. Natomiast sama rzecz uważam, że jest super, jeśli tylko ktoś ma miejsce na, na to w pokoju, to jak najbardziej. My może byśmy to wcisnęli, ale powiem Wam, że jakoś szkoda mi na to przestrzeni. My dosyć często chodzimy na jakieś właśnie place zabaw, do jakiejś kawiarni i tego tutaj u nas w Trójmieście jest bardzo dużo takich właśnie miejsc, gdzie te takie bujaki drewniane y, są y, i bardzo mi się podobają, bo naprawdę tą koordynację i tą sprawność fizyczną mogą zdecydowanie poprawić. Czy ta właśnie taka drabinka, y, ta zjeżdżalnia, ona z drugiej strony ma taką ściankę wspinaczkową, gdzie dziecko też może się złapać i wspinać. Myślę, że taki okres dwóch lat jest taki idealny na coś takiego. Wcześniej chyba bym się nie zdecydowała. No ale to jest też, wydaje mi się, że maksymalnie tak do piątego roku życia, na takie trzy lata, ale też jest to rzecz e, jakościowo dobra, bo jest to rzecz drewniana, więc na pewno też na niej po prostu nie stracicie, jeśli macie ochotę sobie coś takiego kupić. No my u Lili w pokoju nie mamy na to przestrzeni, e, bo nie miałaby po prostu już gdzie się bawić, albo byłoby gdzieś to tam wciśnięte, jakby dostała, czy coś takiego, to jak najbardziej, natomiast my aktualnie nie mamy i nie zamierzam tego kupić, bo jest to właśnie troszeczkę za duże, ale często Lili korzysta z takich rzeczy, jak gdzieś jesteśmy na jakiejś właśnie sali w takim klimacie, gdzie jednak te zabawki są takie mm, przemyślane, drewniane i tak dalej, to takie rzeczy tam są. I słuchajcie, to by było na tyle, co chciałam Wam powiedzieć w tym filmie. Wielokrotnie w sumie też się pytacie o fotelik do jedzenia. Słuchajcie, my od początku używamy tego za pamięci fotelika z Ikei, tego podstawowego, zwykłego. My nie mamy jakiegoś, wiecie, za sześćset fotela, tylko ten, który kosztował kiedyś chyba siedemdziesiąt dziewięć złotych. Do tej pory Lili w nim siedzi i miała różne etapy, raz wychodziło, raz siedzi u mnie na kolanach, raz na krześle, ale generalnie cały czas z niego korzystamy. Jedyne co, to szybko wyciągnęliśmy tą tacę, bo Lili chciała jeść jakby na naszym stole, ale jednak w tym foteliku. Więc no jedyne co, to trzeba sobie kupić podnóżek, żeby jednak dziecko miało tą prawidłową pozycję do jedzenia. I nam się super sprawdził, naprawdę rewelacyjnie i nigdy go nie wymienialiśmy. No i tak, i to chyba tyle, co już chciałam Wam w tym filmie powiedzieć. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania co do jakichś tam drogich gadżetów, to dajcie mi znać. Na pewno te, które Wam tutaj, o których Wam powiedziałam, bardzo polecam i gdzieś tam warto się czasem złożyć z okazji jakichś urodzin, chrzcin, świąt, na jakąś jedną fajną, konkretną rzecz, która przyda Wam się na lata, a nie wiecie, na pół roku, czy jeszcze mniej. E, także tak, to by było tyle w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Możecie mi napisać w komentarzu innym mamom, e, co Wam się sprawdziło takiego, wiecie, droższego, jakiś droższy gadżet, e, że uważacie, że warto było go kupić. Napiszcie koniecznie. Ja Wam już bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie oczywiście mój kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa!